Witajcie, moje kochane babcie i dziadkowie. Czy znacie ten widok? Przychodzi wnuczek w odwiedziny, siada w fotelu i tyle go widzieliście. Nos w telefonie, kciuk tylko śmiga po ekranie, a na pytania odpowiada mhm, zaraz. Wiem, że to denerwuje. Wiem, że czujecie się wtedy ignorowane. Ale proszę was, nie wyrywajcie im tych telefonów z ręki, nie krzyczcie. To tylko zbuduje mur. Ja mam na to inny sposób. Konkurencja. Musimy być ciekawsze niż ten internet. Ja mówię tak, kochanie, odłóż to na chwilę, bo potrzebuję twoich silnych rąk do zagniatania ciasta. Albo wyciągam stare karty do gry w wojnę. Wierzcie mi, oni często uciekają w telefon z nudów, bo nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Gdy zaangażujecie ich w coś prawdziwego, wspólne gotowanie, majsterkowanie czy oglądanie starych zdjęć waszej młodości, telefon przestaje być ważny. Dajcie im zadanie, dajcie im poczucie, że są potrzebni. A jak wy sobie radzicie? Macie zakaz telefonów przy stole, czy pozwalacie na wszystko? Napiszcie mi szczerze w komentarzu. Kliknijcie subskrypcję, jeśli chcecie budować piękne relacje z wnukami. Powodzenia!